Siemanko, dzisiaj taki nietypowy filmik, bo mamy unboxing ciasteczek z wróżbą, które są maczowe. Tutaj nie widać, ale tutaj pisze matcha flavor, czyli są one maczowe. Proszę bardzo, tutaj mamy skład jak coś. No, nie, 45 gram ma. Więc tak, ja bym bardzo prosił, żebyście dali chociaż lajka. Ci, co mają suba, to thanks. To otwieramy. Kurde, w Biedronce jest, w Biedronce. Jak labubu to się otwiera. Jak labubu to się otwiera. Jak labubu. Dobra. Mamy cookie. Ja muszę odstawić. Co? Nie mogę teraz, bo nagrywam. I nie przychodź. Moja siostra. Nie przychodź, bo nagrywam. Sorki.
Czy popróbujesz tych ciasteczek?
Zaraz dostaniesz. O, widać już wróżbę. Więc to, otwieramy. Dobra. Kurde, po chińsku chyba. Nie, jest po polsku. Zaufaj procesowi, nawet jeśli na początku wydaje się trudny. Spoczko. Więc tak, papatki. To by było na tyle. Możecie sobie sami, bo ja może źle przeczytałem. Aha, bo wy widzicie. No dobra, to nie. Tak, macie w Biedronce na półce ze słodyczami. Może trochę dalej będą inne, bo ja to znalazłem obok strawberry matchy. I tak dalej, i tak dalej. Jak coś, ta matcha też jest super, ale dzisiaj już się nie otworzymy. Pa!